Dzieciak kontra kot. Dzieciak kontra kot. Pociąg z kotem.
Nie wiem, co tam masz, ale długo się tym nie nacieszysz.
A, no proszę, kup, znalazłeś to.
E, tak, tato, dokładnie. A co...
E, e, rączka do zakapslacza butelek.
E, co to było?
Widzisz, chciałem zamknąć swój niskokaloryczny, śmierdzący selerowy napój brązowy, żeby bąbelki nie uleciały.
Przepraszam, kupię ci nową rączkę.
E, może ci się nie udać. To był szalenie stary sprzęt.
Bingo! Hej, tato, znalazłam, mam! Dawaj kartę kredytową.
E, proszę, synku. Mój stary, dobry zakapslacz znów będzie działał. Czuję się bąbelkowo doskonale.
E, sprzedawca nie chce wysłać, jest tylko odbiór osobisty. Można to odebrać w pustynnej dziurze. Można tam dojechać tylko pociągiem.
Ale fajnie, panie kocie. Przejedziemy się pociągiem, ale będzie fajnie.
O, przykro mi, śliweczko, ale nie można brać zwierząt do przedziałów.
O,
Właśnie.
bardzo mi przykro, że nie możesz z nami jechać. Pan Misio cię zastąpi, choć to marny zastępca. U, tylko sprawdzę, czy będziesz miał co jeść przez weekend. O, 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 tatusiu, muszę do toalety. Nie wytrzymam ani minuty dłużej.
Chodź, Mili, tędy, a ty się kup rozgość.
Hmm, elegancko.
Kot?
U! Nie o tym myślałem, mówiąc, żebyś się rozgościł.
Jesteś okropny, zły, niedobry! Jak mogłeś wydrzeć nadzienie z biednego, strasznie bezbronnego pana misia?
E? Nadzienie z pana misia ciągle gdzieś tu jest i to niedaleko.
Ale sobie śpię wygodnie. Och, i pojękuję.
Hmm.
Witam was w pustynnej dziurze. Jestem stary Herman, burmistrz, szeryf i jedyny mieszkaniec tej wesołej bidy z nędzą. Rozumiem, że rodzina Burton Burgerów, tak?
Bezbłędny strzał, panie szeryfie.
Uhu! Zejdźmy ze słońca, gorąco tu jak narożnie z gryla.
E. E?
To jest ta stara rączka. Niech mnie pieruny.
E?
Dobrze, żeście spadli, a się nie nadzieli na słupa. Drzazgi w przełyku, dajcie spokój, byłby paskudny wypadek.
E? Ta, na pewno wypadek.
Chodźcie, szantrapy, napijemy się chłodnej wody z rdzą, to opadnie spięcie. Zapraszam do środka. Mamy mnóstwo czasu i nudy do zabicia. O, niech to beczki z prochem stare zaskrońce i bawołu!
Nie jest wykluczone, że masz problem ze szczurami. Wszędzie widzę ślady gryzoni. Szczurze nory, bobki niewielkie, nadgryziony sznur.
Mamy tu szczura. Pytanie tylko, gdzie się schował.
O, proszę, jest pociąg. Do widzenia, Hermanie. Dziękujemy za wszystko.
O, o, nie macie co się śpieszyć. <laughs> Przyjechał, ale zanim ruszy, to se postoi. Hmm? Co z wami jest? Nie widzicie, pchlarze tępe, że właśnie... O, ha, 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 ha.
Czego on chce od Hermana? Zaraz wracam, tylko wezmę ko... Yy, bo tam został pan miś, pluszak Mili.
Hmm?
Ha! I po tobie!
Proszę, Burton Burger, do czegoś się przydałeś. <laughs>
Skąd znam ten wredny głos?
Ludzie, zwał mnie pan Ząbek Chomik.
E?
Przygotowania do inwazji zakończone. Wkrótce każda istota ludzka uklęknie i zadrży przed chomiczą stalową ręką. Lecz najpierw, w ramach zemsty swej krwistej, wyeliminuję dziś paskudny klan Burtonburgerów.
O!
Choć najpierw rozprawię się z tym kocięciem podłym. Moje wierne chomicze sługi znalazły rączkę, na której wam tak zależało. Ależ to było proste. Zwabiłem was tutaj bez najmniejszego wysiłku. <laughs> Wierne chomiki, wskakujemy do kulobiegów! Odetniemy im drogę przy przełęczy!
Nie! <laughs> Dobra, kocie, zaimponowałeś mi nieźle. A! A! O!
Uuu! O i proszę, widzę, że znalazłeś nadzienie.
Ogromnie to miłe z twojej strony.
O, o!
Poprzegryzać wszystkie przewody, wyssać całą parę, zniszczyć ogranicznik prędkości. <laughs>
Zaraz wracam. Zostało tam troszkę nadzienia.
Straciliśmy hamulce! Ostrzec inne pociągi! Ostrzec całą resztę!
Oj!
Hej, zupa jest zimna.
Jeszcze parę minut i ten paskudny kociak i cały klan przebrzydłych Burtonburgerów zginie potwornie. <laughs>
Ząbek, masz zatrzymać ten pociąg!
A cóż to za niedorzeczna prośba, błagam. Prawie tak niedorzeczna jak przebranie pana kota.
Uwielbiam skreślać zadania ze swej listy zemsty. Mam w serduszku takie złe poczucie spełnionego obowiązku.
A! Przysługi jeden zero. O,
Nie, nie pozwolę, by moi adwersarze tak po prostu wisieli. Wrócę, zobaczycie, jeszcze wrócę! Proszę mnie natychmiast odłożyć!
Rozpędzony pociąg! Ewakuować wszystkich biegiem! Wszyscy uciekać!
y. Dobra robota, kocie. Przysługi jeden jeden. A ta rączka nawet się przydała. A. A, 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 zostaw! A, o. O, masz! Przepraszam, tato, za tę rączkę. Po raz drugi.
E, nic się nie martw, bracie. Pewnie i tak już była uszkodzona. Może znajdziesz mi jakąś inną w internecie, wtedy wybierzemy się na kolejną pyszną wycieczkę rodzinną.
O.
Hej, panie kocie, wróciliśmy! Byłeś grzecznym kotem? Powiedz, byłeś?
A! <laughs> Następnym razem kot czeka w hotelu. Kocie!
<laughs> Wiesz, co ci powiem? Dobrze, że tak dla odmiany ty dostaniesz za coś w skórę.